Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy widzowie. Witam Was serdecznie. Dla tych, którzy są tutaj pierwszy raz, to mam na imię Edward i zajmuję się fotografią przyrodniczą. W dzisiejszym materiale zabieram Was na kilka dni do Doliny Baryczy, a dokładnie do Rudy Milickiej. Będę próbował nagrać oraz sfotografować początek rykowiska, o ile takie zastanę. Co do reszty dni, to będzie również gleba i czatowanie za ptakami wodnymi. Czy się uda? Zobaczymy. Tak czy siak, zapraszam Was na materiał. A więc tak, na samym początku mojej przygody odwiedziłem puszczyka, którego już chyba zawsze odwiedzam, kiedy jestem w tym rejonie. W późniejszym czasie rowerem jeździłem po stawach. Najpierw to była czatownia, później inne stawy, w poszukiwaniu jakichś ciekawych tematów. Po dłuższej obserwacji na stawach stwierdziłem, że wszystko ładnie, pięknie, ale wszystko poza zasięgiem mego teleobiektywu. Po chwili na moje przedpole wylądował zimorodek. Zrobiłem mu kilka zdjęć oraz nagrałem. Za chwilę przepływała kaczka. Jej również zrobiłem kilka zdjęć i prowadziłem dalszą obserwację. Tak, tak, kochani, nie mylicie się, to bielik. Siedział na gałęzi niczym posąg. Nie mogło również zabraknąć czapli siwej, która z niczym zjawa przechadzała się po linii brzegowej stawu. Popołudnie minęło mi znakomicie, bogate w obserwacje i dało do myślenia, jak zacząć następny dzień fotografii. Jak widać, stawy tętnią życiem, a czas nieubłaganie płynął. Zwierzęta wracały do swoich ostoi, a mi nie pozostało nic więcej, tylko rozkoszować się pięknem natury. Następnego poranka wskoczyłem na rower i popędziłem na Grabownicę. Daleko jednak nie trzeba było jechać. Ujrzałem dużą aktywność ptaków. Podkradłem się więc, zsunąłem pod taflę wody i ujrzałem piękny spektakl.
Po całej tej maskaradzie z czaplami, dzikami, perkozami przyszedł czas na ruszenie dalej, by poszukać piękna naszej polskiej przyrody. Ptaka, którego właśnie widzicie, to bielik. Potężny, nieco ociężały ptak drapieżny. Rozmiary tego ptaka są dość niesamowite, bo długość ciała osiąga od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów, co robi jego dość dużym ptakiem. Jego rozpiętość skrzydeł osiąga rozmiarów dwustu czterdziestu centymetrów. Młode osobniki są dosyć pociapkane, jeśli chodzi o ich ubarwienie. Dorosłe zaś posiadają biały ogon, są brązowe z jaśniejszą szyją i głową. Bieliki żywią się głównie rybami, lecz nie pogardzą gęsią, kaczką czy nawet lisem, bo potrafią upolować ośmiokilogramowego zwierzaka. Tego dnia moja obserwacja ich była bardzo wyjątkowa. Znalazłem miejsce, gdzie mogłem się położyć na karimacie i w spokoju je nagrywać i fotografować.
Oglądając te ptaki z tak bliskiej odległości nie sądziłem, że są tak wielkie. Obserwacja była czystą przyjemnością. Po paru chwilach jeden z osobników postanowił wylądować mi tuż nad głową. Zaniemówiłem. Obróciłem powoli głowę, spoglądając na jego wielkie gabaryty i obróciłem obiektyw. Bielik pozwolił mi się nagrać dosłownie parę minut. Niestety był tak schowany za gęstą roślinnością, że nie byłem w stanie uwiecznić jego całej sylwetki. Serce mi biło jak szalone. Był ode mnie około piętnastu metrów. Dzień dobiegał końca. Spakowałem sprzęt i ruszyłem w stronę hotelu, by ładować akumulatory, wyczyścić sprzęt do kolejnych dni fotografii. Jeśli spodobał Ci się odcinek, zostaw łapę w górę oraz komentarz pod filmem. Jeszcze raz dziękuję Justynie i Grzesiowi za wspieranie kanału i Was również zachęcam do wsparcia. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka z Doliny Baryczy. Cześć!